W dzisiejszym odcinku wraz z moimi przyjaciółmi będziemy przechodzić powalone obby ze względu na to, że będziemy jeździć autami, skakać nimi, robić triki z Ameryki. No i przy okazji jak wysiądziemy z auta, panowie, to ripuwa. No dzień dobry, jakie ładne auta macie, chłopaki.
Siemanko! Siemanko! Ej!
Skąd ty masz takie...
Co jest?
A.
No ja sobie kupiłem, dobra.
Ej, Rimi, ale masz furę niezłą.
Ale masz furę, Aztek, niezłą.
Ej, patrz!
Ty, kurde faja, ale masz furę.
Ej, siadajcie, chłopaki, siadajcie.
A wy widzowie, słuchajcie, jeśli chcecie mieć y, furę i siedzieć w furze, jak na przykład, nie wiem, y, pan w dwutakcie sobie siedział na przykład, tak ładnie sobie siedzi tutaj, proszę bardzo, to zostawcie oczywiście lajka, zostawcie suba z dzwonem i w komentarzuku napiszcie na przykład, czy jeździliście kiedyś autem, ale nie tak, że ze starym sobie jeździliście jako pasażer, tylko na przykład, czy było wsiadane i jechane, tak o. Jeśli chcesz ze mną grać oraz trafić do mojej listy znajomych, to pojawiła się taka opcja. Jeśli wbijesz na grupę Rurioshiego na Robloxie oraz zakupisz jedną z trzech specjalnych koszulek, to nie dość, że trafisz do mojej listy znajomych, dostaniesz zaproszenie na odcinki z widzami, to jeszcze otrzymasz specjalną rangę na moim Discordzie, z którą to będziesz mieć możliwość ze mną gadać. Weź też walnij like oraz suba z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia o codziennych filmach. I przypominam, że właśnie na grupie Rurioshiego również znajdziecie inne fajne rzeczy. Nawet takie za dziesięć robuxów, dlatego polecam serdecznie. I ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Lecimy!
Lecimy dur.
Chłopaki, na początku ja wydaję robuxów dwieście pięćdziesiąt, tylko i wyłącznie po...
O nie, psy jadą, musimy, musimy wydupiać.
This is sound of police! Łup, łup. No, dzień dobry. Dobra, ja kupuję, chłopaki, najlepsze auto, które mi się spodobało. Dzień dobry. O nie, co się stało?
F the police. Nie możecie, nie możecie skakać, nie możecie
Halo. Dobra, spawn car,
Nie możemy w ogóle
skakać, chłopaki.
patrzcie.
wysiąść.
Dobra, jadę, kurde.
Dobra, jazda, co?
Dobra, panowie, let's go w takim razie.
Gliny cię gonią! Ej, jasne, glin cię gonią!
No i... No i napiszcie widzowie. O kurde, co jest w ogóle? O!
Ej, to się da zrobić.
O kurde, ej, chłopaki, co? O! Co jest w ogóle?
Ej, uwaga, trzeba uważać, trzeba uważać, bo jak, jak walniesz autem, co ja? To ono się rozpada.
No. O kurde, ty, bo tutaj jest taki klocek się kręci, to w niego chyba wjechać nie wolno, co? Ale to jest kozackie. No nie, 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 nie! Dobra, F. Dobra, chłopaki, chodźcie.
Uważaj, uważaj, bo to jest, wiesz...
Chodź, cho, chodź, polis. Dobra. O, teraz po wodzie.
O, tutaj trzeba, ej, tutaj trzeba spędować, tutaj wywala źle.
Dobra. O! Dobra, jest checkpoint! Ej, dobra, chłopaki, bo, bo tutaj, o kurde, bo tutaj, kurde, faja, są takie rzeczy do wymijania.
O!
Gdzie ty, Aztek, jesteś?
On zasunął daleko.
O, ja do przodu pojechałem.
Do przodu poje... <laughs> Kurde, ej, w ogóle, a! Dobra, ej, jak to się fajnie przechodzi. Ja w życiu takiego obby nie widziałem do przechodzenia autem.
Nigdy czegoś takiego w ogóle nie, nie miałem pojęcia, że takie coś istnieje.
No, wy widzowie, jeśli nie mieliście pojęcia, to zostawcie lajka, bo nazwę trybu zostawiam wam w opisie. Tak samo, o! Dobra, obróciłem się. O!
F jak...
O!
Co ty robisz?
F jak F.
A! Nie!
Full speed!
Nie! Nie!
O, zabiło mnie!
Co się... Co jest? Ej, patrz, ja nie mam tego! A! Co jest? Ja nie mam... Ja mam ja furę mam rozwalaną! Co jest w ogóle? Ja, ja się wdupiłem w tamto i mi pół auta rozwaliło. O nie, o nie. Uch, dobra, jest, jest git, widzowie, jest G. Jest skakane.
Nie.
Giganobym jesteś. O, ja też. <laughs>
No.
Dobra, jadę w takim razie.
Dobra.
Chłopaki, a, nie!
O kur...
A! Przy...
Czy ja naprawdę nie wziąłem checkpointa?
Nie!
Nie mów.
Nie wziąłem. Chłopaki, poczekajcie na mnie, poczekajcie na
Dobra, czekamy.
O, chłopaka czekaj ta!
Filipka. O, o,
O, rower.
Ty, psy cię zatrzymują, Aztek.
dobra, o!
What?
Dobra, czekajcie.
Jak to?
Nie, jak psy zatrzymują, to ja muszę tutaj być.
Tak być.
<laughs> Siema.
A no rzeczywiście.
<laughs>
No drifting, co ty robisz?
Bez kitu je, jest pościg dwóch psów!
O, jak ja driftem przejechałem!
Dobra.
Nie!
O, dobrze, tak się robi z policją.
O, bardzo dobrze.
Dobra, walczymy.
Widzowie, napiszcie, co się robi z policją w komentarzu.
Dobra.
Oj, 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 no to właśnie mam za swoje. Co, to co się robi z policją, Aztek? Powiedz dla mnie. Kurde, faja, powiedz, co się...
Powiedz dla mnie.
Pierdoli.
Nie no. <laughs> Znaczy to też, co nie? Ale no, wiecie widzowie. Wiecie widzowie, no to, to prawda akurat. Dobra, nie! Poczekajcie panowie, bo to jest cięższe niż się wydaje.
Da się, trzeba dobrze wykręcić. Nie no, Aztek równoległe nie umie.
Jak ty tą betą palisz gumę I R L, jak ty nie umiesz w Robloxie autem?
I really?
Dobra, czekajcie chłopaki.
Ja się gumę.
Dobra, jestem, jestem.
Słuchaj, to jest bardzo, bardzo proste.
Ej, chłopaki, poczekajcie na mnie. Czemu mnie na tyle zostawiacie cały czas?
Wciskasz sprzęgło.
Ej, a co tutaj?
O!
O kurde, tutaj wyskoczyć trzeba. Chłopaki, poczekajcie na mnie. Nie bądźcie frajerami.
Nie ma czekania.
O!
Faja!
Kurde, faja! No to... Czy ja naprawdę, czy ja naprawdę utknąłem?
No chyba twoja stara po tym jeździ, człowieku.
Trzeba na pełne jeździć, no
Ej,
No to
co?
panowie!
ej, no to...
O, dobra, mam checkpointa. O! Dobra. S?
Dawaj, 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 Filipek.
A!
O nie! Przełącz na benzynę, dobrze!
<laughs> Dobrze, no więc...
<laughs>
<laughs> Wyłącz gaz, nie!
Let's go! O nie!
Na benzynie jeździ.
O! Co to miało być? Dlaczego mi się tak zrobiło, ty? No co to za hamulce?
Aha, puzon na, za pierwszym razem, no to pozdro.
Nie wiem, chłopaki, ja te hamulce to chyba wymienić muszę, bo naprawdę do dupy sytuacja. Co tam dogę na tym? Mój dogę? A bo ja mam dogę Challenger. <laughs>
A ja mam kaczkowóz, ja mam Mercedesa jakiegoś.
Ej. Ale żart śmieszny, widzowie, co nie? Ha, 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 obśmiane, Dogę Challenger, ha, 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 ale śmieszne. No bo auto jest Dodge, wiecie o co? No dobra, zamykam ryja, co?
To auto nie skręca, to ma kąt skrętu kurwa trzydzieści procent chyba.
Czemu to nie skręca? Halo? Czemu moje auto nie skręca?
No
No przestań! <laughs> Przez, przez, przestań rozwalać szklanki w domu, przecież to nie jest trudne.
Astkowi rozpadła się szklaneczka. To nie twoje szklanki.
To nie twoje szklanki, to szklanki twojej matki, uspokój się.
no przepraszam.
Przeproś mamusię za szklankę.
Prze...
<laughs> Zdejmij mundur, przeproś szklankę.
U... U... <laughs>
<laughs> Koleżankę, przepraszam.
O nie, auto mi się rozpadło!
<laughs> Przepraszam dla filiżanki.
Ej, ale w ogóle...
Ja, ja nie mogę.
Ej, czemu jak mi się auto rozpada, to jedzie szybciej nagle? O co chodzi?
No bo mniejsza masa.
No dem masz masę.
Bo mniej waży, mniej waży, mniej waży, to...
<laughs> Mniejsza masę.
<laughs>
Ej, ja siedzę, zobacz, zobacz, może ktoś tu przyjedź!
Coś...
Siedzę na dupie na rozwalonym aucie!
Ej, co?
Zobacz.
Ej, siadaj do mnie.
<laughs> Siema, dzień dobry, a umiesz jeździć, czy nie?
Nie mogę nic, o, o!
Mruga.
Pa, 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 pa! Jak ja teraz driftuję, no stary!
Co jest w ogóle? Dlaczego tak się dzieje fajnie?
Pa!
O! Nie! Trafiłem to auto.
Nie! Też się wydupiłem. Chłopaki, poczekajcie na mnie znowu. No nie no, czemu to auto nie ma hamulców normalnych?
Co?
Boże!
Ej, co?
Co?
Co? Skąd ja się tu...
To wam...
O.
Jezusek wam pomógł chyba. Ojejku! Ty! Wylądowałem to!
Ja też.
No, dzień do... A! No, dzień dobry. Ej, panowie, panowie, bo ja auto mam ucięte w połowie.
Dawaj, jedziesz. Jedziesz.
Jedziesz, dawaj, mordo, mordo, jedziesz.
A! No i rozdupiłem się.
No i pojechał.
Kurwa.
No, dzień dobry. Ja siedzę ugłem.
Tam, wege, bo tam...
Ej, to chyba najbardziej bekowe obby, jakie grałem do tej pory.
No! A ile to ma stage'ów w ogóle?
Smi i jeszcze dużo w sumie.
Nie wiem, jeszcze z czterdzieści pięć tysięcy chyba.
O!
Nie, zablokowałem! <laughs> Zobacz, Filip!
O! Dobra, ja daję sobie radę. O! Dobra, jestem. Okej, dobra, let's go dalej.
Dobra, bez koła. Pozdro!
Po kostkach domina. O kurde, co to jest?
Damina. O! Nie, nie, nie! No proszę, no proszę.
Dobra, S.
Nie, nie, proszę.
Ej, chłopaki, bo ja nabrałem rozpędu trochę, ale się znowu wydupiam.
Nie, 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 nie.
Tutaj, pa, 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 pa.
Dobra, tą kulę to trzeba ominąć, pa! Ją można ominąć w taki fajny sposób. O, właśnie tak!
Aztek jest głupi, chciałem powiedzieć, bo odbił tą kulę i ona poleciała do mnie dosłownie.
<laughs> Gra.
Co jest?
No i co, ro co robisz, Filipku?
A!
No, no, nie!
Co tam, chłopaki? O!
A! Dobra.
Nie!
Nie, nie, nie. Nie obracaj się aż tak. Nie! Dobra. Jestem. Dzień dobry. A, i co tutaj mam? Aha, taką ten zrobić okrężną drogę, dobra.
Nie da się, nie da się.
Da się, da się.
Ej, chłopaki, bo tutaj jest bardzo głupi poziom.
Jak głupi pajk easy. O, w dupę!
<laughs> Co jest w ogóle? Coś to... Dobra. O!
Ja ty jadę.
O! A! Co jest? Co jest w ogóle? Tu jakieś taśmy są, gościu. Tutaj normalnie na taśmie
Na taśmie trzeba.
Ty, bo ja, ja, ja
trzeba. Kurde!
Jakiego drifta Filip wywalił!
utknąłem na tym cały czas.
To nie jest drift, to taśmy są tutaj. Ściągają. A co to robi?
Eee, dobra, jest.
Ty, uważaj!
O!
Tu się robi many.
Co tu się robi? Ma... O kurde, ty! Słupki tu są, chłopaki, słupki. Tutaj można drifta robić. O, ty, zrobiłem nawet drifta, widzowie. Ej, można tu drifty robić, tylko wsteczny trzeba cały czas nawalać.
W sumie.
Kurde, faja, ile to jeszcze?
<laughs>
Jakie to długie jest? Ile to ma stage'ów?
Dużo bardzo.
O!
Ja chcę powiedzieć, że dopiero mam wiatraka.
O! O! Co się stało? Urwało mi dupę, widzowie.
Już pięćdziesiąt coś mamy zrobione.
No, no, to prawda. Dobra, chłopaki.
Wa
Boost! Jaki skok! A.
Nie!
Ja, ja na pewno jadę za tobą, Filip!
No!
Filip!
Aha.
Uważaj! Uuu!
Aha, urwało mi przód auta. Jak ty to skoczy... Jak ty to zrobiłeś?
Na full speedzie od początku, przed tymi barierkami jeszcze.
Ej, halo, znosi mnie teraz! Many, jak to się robi? Halo, dobra? O!
Oho.
No ja nie mogę wyskoczyć tutaj, co jest? Halo! No dobra, w sensie przeleciałem, ale co to za przelecenie, widzowie? O co tu chodzi? Sople tu są jakieś, ty. Słodka jak truskawki latem. Dobra, chodźcie tutaj.
Aha, że Puzon już jest na sześćdziesiątym pierwszym stage'u, ja pięćdziesiąty drugi robię.
Ej, chłopaki, jak ja mam to, to mam przejść? A, a dobra, okej, no nic, nieważne, wiesz?
Która?
Tutaj wystarczyło <laughs> jechać przed siebie. Tutaj przejechać. O, dobra. O kurde, tu są miny! A, dobra, uwaga, bo tu są miny. A! O, dupę mi urwało!
<laughs>
Przodem jadę tylko!
Ej, ej, jest problem, giga.
Halo! Dobra, reset.
O dobra, już nie.
Jaki jest problem?
I nie ma problemu.
Dobra, przejeżdżam przez to. O! A, dobra, jednak... <laughs> Jednak nie. Dobra, o, top speed. A, bo tu lawa jest! A! Dobra, jestem! Jaki speed! O! Jak w Fall Guysach ściany! No gościu, robisz tą ścianę czy nie? No dziękuję dla ciebie. O kurde, dobra, tutaj. O! No i się zesrałem chyba, co? O, nie zesrałem się, dobra. Nie, no jednak się zes... Się zesrałem czy nie? Nie no, widzowie, słuchajcie, jest yy, tego. Jest Maznoni. W sensie, o! Powiem wam, że szczerze, to jest najlepsze obby, jakie grałem.
Tu jest lód!
Też.
Najlepsze. W życiu nie grałem takiego dobrego obby. Widzowie, w komentarzu napiszcie mi jakieś dobre obby. To będzie przechodzone. Ok, dzięki, dzięki. Bo to jest naprawdę satysfakcja. No kurde! Brrr. I frustrujące momentami.
Kurde brr.
Jest przechodzone. Let's go. Ja jestem ciekawy, co będzie na końcu.
Ja z H D, ja z H D zap-, właśnie ja z H D zapodałem, żeby to zobaczyć.
I która, która, która?
Jestem już na siedemdziesiątym czwartym.
O kurde, dobra. O!
Ej, powalone są rzeczy niektóre, for real.
O kurde, co jest? Tutaj czasami to wystarczy speedem się wpieprzyć i jest git wszystko. Aha, no tutaj to trzeba tak dobrze wykalkulować, żeby było git. A tutaj co? Tutaj są te taśmy. Dobra, jest git, widzowie. O! No i przód rozwalony, dziękuję serdecznie. Ej, a może tyły rozwalę sobie jeszcze, żeby było mi łatwiej, co? Okej, dobra. Pieska zostawiłem, przepraszam, Dogo, ale bez ciebie będziesz... Wow! Jak szybko jest bez tego psa, ty! Dobra, ja...
No tu jest lawa!
Lewe!
Lewa.
No, siedemdziesiąty drugi level, spawn car. Okej, dzień dobry, dzień dobry.
Nie, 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 nie.
No halo, czy czemu, czemu mu się auto odbija, ty? Dobra, przechodzimy dalej. O kurde, faja, ale tutaj są... No, jakie kolce psa mi uwaliło, halo! I przodu nie mam, ty. Dobra, to ja już może... <laughs> Kurde, ej, fajny jest ten etap, bo można sobie na przykład... No dlaczego ten kamień tu jest?
Twoja stara.
Po co? Po co on komu... A, znaczy generalnie to sobie zrobiłem...
O, się rozpadłem.
Zrobiłem sobie auto fajne, widzowie. Bardzo mi się podoba. Dobra, let's go. O! Dobra, okej, dolecieliśmy. Ty, moje auto w rozsypce, jak moje życie. <laughs> Dobra, lecimy w takim razie. Let's go. Kurde, faja, no tutaj ciężko jest. Ciężko po tym różowym się jeździ!
Nie mów, że po różowym ciężko. O, słuchaj.
Ej, Aztek, ja mam dla ciebie cebularz na mecie.
O, jadę.
<laughs> Cebulę.
Aztek, mam dla ciebie cebularz na mecie, jak przejdziesz obby.
O!
Masz metę? O, zajebiście.
Nie, jeszcze nie mam. Jeszcze nie wygrałem tysiąca robuxów, stary, słuchaj.
Gdzie ty, Aztek, jesteś?
A mi nie o taką metę chodziło.
Na jakim stage'u?
On jest trzy.
siedem trzy? Gonię, gonię, ja się zablokowałem na jednym stage'u.
Co ty tak daleko jesteś?
No ty Filip też daleko.
Co daleko ja? Co ty dupisz?
No ode mnie.
siedemdziesiąty dziewiąty.
No ja osiemdziesiąty trzeci.
Normalnie trzeba ma małysa robić.
No, no małysza trzeba robić. sto dwa metry. Dzień dobry. Czy ja muszę...
Dzień dobry.
Ja dupia.
Wow! No a potem jest coś zarąbistego.
O! Dobra, jest S. Czy nie tak jest, widzowie, ale było ciężko, ale było też łatwo. Nie wiem, <laughs> mieszane uczucia miałem co do tego. Dobra, leci, lecimy dalej.
I get a bus.
A pierwszy wygrałem! O, ile bobuksów wygrałem?
No i dzień dobry. Zero.
trzynaście.
Zero?
No.
Kurde, szkoda.
Kurde, no nie!
<laughs>
Nie da się.
A, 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 no kurde faja, no dlaczego to, dlaczego to tak się dzieje tutaj wszystko? Halo? No.
Pewnie masz tu rampę, co jest podzielona.
E, no, co te auto odpierdziela? Aha! No, fajnie, fajnie widzowie, fajnie się, dobrze się bawię. Dobrze się bawię z tym autem. No jest wspaniale ogółem. No i ja dziękuję dla niego.
Jak, ej, Filipku, jaki tam piec masz, wariacie, w tym autku?
Do dupy mam, bo nie jedzie w ogóle. Dobra. Jest! Przeszedłem, dobra. Let's go dalej. Tutaj S. Kurde, tu już końcówka, widzowie, jesteśmy na mecie i nie chodzi tutaj o substancję, tylko o... <laughs>
Jak to nie?
<laughs> Nie, tak jest.
Dobra, uwaga.
No już dawno.
Czy dupnie mnie młotkiem? Trzy, dwa...
Dawaj, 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 dawaj.
O!
No <laughs> no, to pełna, pełna.
No nie! O! <laughs> Siema, dzień dobry! Czy to już koniec?
Tak.
Tak, jesteśmy na końcu! No i na końcu mamy... Nic w sumie nie mamy na końcu, no nic tu nie ma. Ale do dupy sytuacja. No dobrze widzowie, więc y, słuchajcie, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Więc słuchajcie widzowie, wbijajcie do chłopaków, kanały są w opisie. No i trzymajcie się i nara!
Cześć.